A więc cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale GadzieGadanie. Dzisiaj zgodnie z obietnicą, którą zrobiłem na poście na mojej grupie Gadzie Gaduły na Facebooku, do której możecie dołączyć poprzez link w opisie, zrobiłem posta, żebyście przysyłali zdjęcia waszych terrarii, które ja będę oceniał. To już chyba będzie trzeci odcinek z tej serii na tym kanale, już dwa takie robiłem. Ale zanim jeszcze zaczniemy, chciałbym tylko podziękować moim wspierającym, których imiona właśnie pojawiają się na ekranie. Jeżeli również chciałbyś zostać moim wspierającym, mieć wcześniejszy dostęp do filmów oraz żeby twoje imię pojawiało się właśnie w ten sposób w moich filmach, to kliknij przycisk wesprzyj obok przycisku subskrybuj. No i chciałbym jeszcze tylko wspomnieć, że według statystyk YouTube'a tylko mały procent osób, które oglądają ten film, rzeczywiście mnie subskrybuje, więc jeżeli jeszcze tego nie robisz, to byłbym wdzięczny, gdybyś mógł zasubskrybować. Jest to darmowe i w każdym momencie możesz zrezygnować z subskrypcji. Jak widzicie, troszeczkę się tutaj u mnie pozmieniało, przez to też nie było filmu w zeszłym tygodniu, bo zmieniłem sobie troszeczkę położenie wszystkiego w pokoju. Mam biurko w innym miejscu i po prostu światła jeszcze nie miałem zamontowanego, no bo bez światła to wygląda tak, a w ten sposób raczej sobie filmu nie nagramy. Lampkę już mamy, więc wszystko można nagrywać. Tam widzicie moje akwarium w tle, więc wydaje mi się, że to może być fajne tło. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w efekcie końcowym. Ale lecąc już na grupkę. To jest nasza grupka, to jest ten pościg. Tutaj macie grupkę, mamy już 1,7 tysiąca osób na grupce. Tu mamy pościg, wrzuciłem sobie zdjęcie warana po prostu dla uwagi, ale żebyście po prostu wrzucali swoje terraria. I powiem, że się tyle nie spodziewałem, ale mamy 150 komentarzy, więc nawet jeżeli nie wszystkie to są zdjęcia terrariów, to nadal jest to zdecydowanie za dużo, żebym mógł je pokryć w jednym filmie, więc jeżeli wysłałeś swoje terrarium i nie zostało pokryte, sorry, po prostu nie jestem w stanie ich wszystkich zrobić, bo ten film miałby z 2 godziny. Więc pewno wybierzemy sobie tak od 20 do 30, coś tak około i na nich temat się wypowiem. Zaczynamy od czegoś takiego. Ogólnie jest to fajne terrarium. Bardzo mnie ciekawi, co to są za gałęzie, bo czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Ale mamy właśnie takie terrarium, mamy jakieś roślinki, tutaj mamy oplątwy, mamy tutaj Monster Monkey Mask, mamy figowca pnącego, jakieś mchy i tam mamy trzykrotkę. Chyba to jest oplątwa, tak mi się wydaje. Może to nie być oplątwa, mogę się mylić. I tam mamy trzykrotkę. Ogólnie terrarium bardzo spoczko. Jest to terrarium dla gekona orzęsionego, tutaj mamy napisane. Więc według mnie to terrarium jest całkiem spoko. Jest dużo miejsc do ukrycia się. Jedyne co ja bym zmienił, to bym gdzieś tam może w tym miejscu, żeby na ziemi posadził jakąś roślinę, która by rosła za tą i za tą gałęzią, żeby tutaj tak jakby bardziej pokryć, bo tak jakby mamy rośliny na górze, mamy rośliny na dole, a w środku tutaj nie widać praktycznie żadnej zieleni, tylko jest tam tutaj ścianka, tutaj jakiś korzeń i tam jakiś taki napółżywy mech, więc tutaj bym dodał coś takiego wyższego, może jakiś skrzydłokwiat, może jakąś zamię. Nie wiem, jakich wymiarów jest to terrarium, więc nie chcę polecać jakichś nie wiadomo jak dużych roślin, ale coś w ten deseń wydaje mi się, że byłoby dość spoczko do tego terrarium. Ja ogólnie daję 8 na 10, naprawdę dobra robota. Zjeżdżając niżej mamy taki zestawik dwóch terrariów, które są dla gekona orzęsionego oraz dla lamparta. Tutaj mamy terrarium dla gekona. Fajne, proste, jest ścianeczka, jest jakaś tuba korkowa, są rośliny, mech i tutaj jakąś tilancję, mamy jakąś oplątwę. Ogólnie fajne. Jedyne, co bym dodał, to może więcej trochę roślinności, jeszcze z jedną tubę korkową, co do tego. Więc temu daję taką szóstkę, siódemeczkę. A co do lamparta, to nie wiem, jakich wymiarów jest to terrarium, ale wydaje się trochę mały, bo patrzcie, jaki wielki jest ten gekon na tym zdjęciu. Ale ogólnie, jeżeli chodzi o wystrój, to wydaje mi się spoko. Ta lampa, nie wiem, czy nie jest troszeczkę za nisko. Może to przez perspektywę tak jest, ale wydaje mi się, że ona może być troszeczkę nisko i że ten gekon może jej dotknąć przez przypadek. Więc jeżeli jest dobrych wymiarów, to jak najbardziej spoko, a jeżeli nie, to po prostu radziłbym powiększyć. Jeżeli chodzi o wygląd, to ja daję 6 na 10. Lecimy dalej. Tutaj mamy kolejne terrarium z takich bardziej zbliżonych shotów. Nie wiem w sumie, na co mam tu patrzeć, bo tutaj jest mega dużo. Mega dużo się dzieje, a ja nie wiem, jak to ma się dziać, ale jeżeli chodzi o samą roślinność, to naprawdę bardzo fajna. Widać, że fajne żywe mchy tutaj mamy. Wszystko wygląda fajnie, bujnie, zielono. Dla kogo to jest jeszcze raz? Boże, coś... Goniosaurus. To jest jakiś gekon. A jeszcze sobie konkretnie wygoogluję, co to jest. A, jest to takie stworzonko. Dobra, wszystko wiem, po prostu nie kojarzyłem konkretnie łaciny. Ale ogólnie terrarium wydaje mi się spoczko. Szkoda, że nie zrobiłaś takiego zdjęcia. Zrobiłaś, tak, Patrycja? Szkoda, że nie zrobiłaś takiego zdjęcia bardziej od zewnątrz. Chyba że to jest od zewnątrz. Nie wiem, jak wygląda to terrarium w sumie. Może to jest zdjęcie od zewnątrz. Ogólnie wygląda spoko. Fajny dobór roślin. Tutaj mamy... To jest chyba storczyk jakiś? Rodzaj storczyka. Tutaj mamy filodendron. Ogólnie mi się podoba. Fajne, zagęszczone. Jedyne, co bym może dodał, nie wiem, czy gdzieś było na jakimś zdjęciu. O, jest tu jakaś kora, ale właśnie może jakiś na tym zdjęciu mi przynajmniej brakuje. Tutaj bym dał właśnie jakiś taki może korzonek. Taka moja propozycja. Ode mnie ósemeczka, naprawdę bardzo fajne terrarium. Fajnie zadbane rośliny. Też bym chciał, żeby moje rośliny wyglądały aż tak bujnie. Mamy takie terrarium, które jest dla nie wiem kogo, ponieważ nie jest napisane. Albo nie, to jest chyba zaprawa klejowa po prostu farbowana na taki brązowy kolor, ale z takim dodatkiem jakiegoś piasku mi się wydaje, bo ma taką teksturę dziwną. Ale w każdym razie terrarium wydaje mi się spoczko, dość ubogo w roślinach, posadzone tylko w doniczkach, ale widać, że podłoże niestety nie pozwala na posadzenie roślin. No wiadomo, że podłoże niestety nie pozwala na posadzenie roślin, więc no, taką mamy situation. Ogólnie spoczko jest, jedyne, co bym zrobił, to ja bym dał, w zależności jaki zwierzak, bo niestety nie napisałeś, jaki to jest zwierzak, w zależności od możliwości, ja bym po prostu wymienił podłoże na jakieś bioaktywne i posadził więcej roślin. A tak to daje szósteczkę, 6 na 10. Tutaj mamy terrarium dla gekona orzęsionego. I to mi się podoba. Jest naprawdę fajnie, fajne tutaj z drewna jest zrobione. Nie wiem, czy w poprzednim filmie cię nie było, bo coś mi się kojarzy to drewno. Może mi się myli, nie wiem. W każdym razie mamy tubę. Mamy jakąś bromelkę. Tutaj figowca pnącego, tam palmę perłową. Kuźwa, no, jak się nazywa te rośliny? Tutaj mamy też Monstera Monkey Mask. Jak się nazywa ta roślina? Aż muszę wygooglać, bo normalnie pamiętałem to przecież. Fitonia! To jest fitonia. Nie wiem, jakim cudem zapomniałem tę nazwę. W każdym razie to jest fitonia. Więc mamy taką tych fitonii trochę i ogólnie bardzo mi się podoba. Fajny właśnie jest efekt, że tak jakby mamy tutaj tą taką jasną sferę, gdzie wszystko widać, wszystko się dzieje, a tutaj jest tak ciemno. To mi się podoba, fajny tworzy klimacik. I ogólnie wydaje mi się, że dla gekona orzęsionego też naprawdę bardzo fajne. Widać, że ma się gdzie ukryć. Ode mnie leci ósemeczka. Tutaj mamy terraryjko dla kameleona, które jest takie stawione bardziej na terrarium funkcjonalne. Mamy oczywiście terrarium z siatki, którego kameleon wymaga. Mamy dużą ilość żywych roślin. Mamy tutaj epiprenum, mamy Monster Monkey Mask, mamy tu jakąś bromelkę i to jest chyba skrzydłokwiat. Nie jestem pewien. W ogóle ten kameleon gdzieś tu stoi, bo widzę na debila, jak ten kameleon gdzieś tu jest, a jego nie widzę. Dobra, ślepy jestem, ja go nigdzie nie widzę. Możecie mi w komentarzach później napisać, czy gdzieś tu był ten kameleon. <laughs> Ale ogólnie terrarium mi się podoba. Oczywiście dla jednak posiadanie kameleona jednak troszeczkę ogranicza nasze możliwości wystroju terrarium, ale wydaje mi się, że z tym, co mogłeś zrobić, zrobiłeś naprawdę fajną robotę, więc ode mnie leci siódemeczka. Tutaj mamy terrarium dla gekona orzęsionego i tutaj nie jestem w stanie określić, co to jest, czy te rośliny są sztuczne, czy prawdziwe, bo na przykład to, dobra, to się wydaje prawdziwe, to jest prawdziwe, ta paproć się wydaje sztuczna i... Czekaj, czy ktoś napisał?
Nie jest napisane, czy te rośliny są prawdziwe, czy sztuczne, a nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że ta paproć i ten bluszcz jest sztuczny. Nie wiem, czy mam rację. Jeżeli nie mam, to sorry, <laughs> ale może jest po prostu taki efekt na zdjęciu nałożony, ale te rośliny mi się wydają na sztuczne. Ale ogólnie terrarium bardzo fajne, niezbyt skomplikowane. Mamy 3 albo 4 tuby, raczej 3 tuby, jedną takie pnącze korkowe, jakieś roślinki i naprawdę wiele nie trzeba, żeby zrobić fajne terrarium. Bo tutaj mamy naprawdę prosty projekcik, trochę roślinek i naprawdę wygląda to bardzo fajnie, jest naprawdę przyjemne dla oka. Więc ode mnie leci plusik, jest to ode mnie siódemeczka. Lecimy dalej. I tutaj lecimy od tej samej osoby. Mamy terrarium dla... Znowu po łacinie napisane, a ja nie kojarzę, co to jest. Niestety łacina nie jest moją mocną stroną. Ogrodowiec zwyczajny. Dobra, wąż. Mamy terrarium dla wężyka ogrodowca zwyczajnego, tak mi przynajmniej podał Google. Na wężach się absolutnie nie znam, więc jeżeli popełniłem jakiś błąd, to przepraszam, ale no węże to nie jest moja działka. Mamy naprawdę fajne terrarium. Tutaj widzę chyba jajeczka są. Nie wiem, czy od tego węża, czy od innego zwierzaka, ale mamy jajeczka, więc gratulacje z jajeczkami. I mamy tutaj jakieś jedną tubę korkową, naprawdę znowu prosty setup. Mamy dwie tuby korkowe, jedna po prostu taka położona przy ścianie, druga, która służy jako kryjówka. Jakieś tam podłoże, które jest dość głębokie, czyli stawiam, że ten wąż się też zakopuje. I mamy tutaj jakieś monsterki, tutaj zielistka jest, palma perłowa i skrzydło kwiat. Fajny dobór roślin, rośliny też nietrudne w utrzymaniu, więc na pewno będą sobie rosły. I ogólnie mi się naprawdę podoba, bo wiem, że jedyne co wiem o wężach to, że dla wielu węży jest po prostu trudno zrobić takie właśnie ładne, bioaktywne terrarium, bo po prostu lubią na wszystko włazić, wszystko gnieść i w ogóle, więc plusik, że ci się to udało. To temu terrarium daję ósemeczkę, bo jest naprawdę bardzo fajne i jednocześnie funkcjonalne. Tutaj mamy terrarium dla agamy brodatej. Jest to terrarium takie, no proste widać. Proste, ale funkcjonalne. Mamy kilka dużych półek, na których może posiedzieć i się wygodnie położyć. Nie jestem pewien, czy wymiar się zgadza, bo ta agama w tym terrarium wydaje się dość duża, więc jeżeli wymiar się zgadza, to wszystko spoko. Podobny trochę do Svena, trochę czerwieńszy niż Sven, ale też fajny. Nie wiem, czy to samczyk, czy samica, nie jest napisane. W każdym razie terrarium spoko, tak jakby jakichś fajerwerków nie ma, ale po prostu jest proste i funkcjonalne i czasami to po prostu wystarczy.
Czasami nie mam po prostu co na siłę kombinować. Więc ja daję taką siódemeczkę za funkcjonalność. Tutaj mamy również terrarium dla agamy brodatej, to już zrobione właśnie w taki troszeczkę bardziej rozbudowany sposób. Mamy jakieś tutaj jakieś schodki, jakąś półkę. Jedyne, co mi brakuje, to tutaj może jakieś półki, ale mamy jakąś gałąź. I w tym terrarium jedyne, na co bym uważał, to to, że mi się wydaje, że te rośliny są sztuczne i żeby ta agamka nie podżerała tych sztucznych roślin, bo już widziałem, słyszałem o kilku takich sytuacjach, żeby po prostu się nie nażarła tego plastiku, ale jeżeli nie podskubuje, to jest wszystko spoko. I tutaj mała agameczka, przynajmniej wydaje mi się, że to jest mała, chyba że to terrarium są już takie ogromne, to jest dorosła agama, ale jest taka jakby chudawa, więc wydaje mi się, że to jest podrostek. Ogólnie terrarium mi się to podoba, tutaj daję 7. Tutaj mamy naprawdę bardzo fajne terrarium. Jeszcze nie wyschnięte, ale zapowiada się mega, napisał autor. Nie jest napisane, dla kogo jest to terrarium konkretnie zrobione. Stawiałbym na agamę, patrząc na sam rozmiar. I ogólnie mi się podoba. Jest to jedno z bardziej skomplikowanych terrariów stepowych, jeżeli chodzi o ilość pięter, jakie widziałem, co jest na pewno na plus, zwiększa to na pewno troszeczkę przestrzeń życiową naszych agam. Jedyne, co tak jakby mi się troszeczkę tak średnio podoba, to żeby na przykład pomiędzy tą półką a tą półką, wydaje mi się, to terrarium może być 2,5 metrowe i to może być duży odstęp, nie mam pojęcia, niestety autor nie napisał, ale jeżeli jest to takie klasyczne 120, 60, 60, to wydaje mi się, że ten odstęp jest dość mały. I oprócz tego tylko tak jakby sam kształt tych półek, tak jakby od rzutu górnego, widać, że fajnie tutaj jest wyrobiony na takie pół zaokrąglone. Jedyne, co ja bym jeszcze dodał, to widzę, że to jest robione ze styropianu, jakieś dwójeczki pewno. Po prostu jak masz półkę ze styropianu, kroisz drugą taką samą, nakładasz na górę i tak jakby robisz takie przejście, żeby to było po prostu gładziutkie, bo tak jakby jest tutaj normalnie fajnie wyrobione, a nagle tutaj jest taki kąt praktycznie 90 stopni i lecimy już tutaj jest całkowicie płasko. Gdyby tak jakby tutaj na taki wymiar troszeczkę mniejszy niż to zewnętrzne, przykleić jeszcze jeden kawałek styropianu i go tak, wiesz, zetrzeć boki w ten sposób, żeby tu powstał taki pagórek, to to by wyglądało po prostu trochę bardziej naturalnie, przynajmniej tak mi się wydaje. Taki mam mój feedback. Co z tym zrobisz, to należy do ciebie. Na pewno będzie terrarium funkcjonalne i na pewno, jeżeli to będzie agama, to będzie z tego zadowolona. Dla mnie siódemeczka, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć skończone terrarium. Tutaj mamy kolejne terrarium dla orzęska. Mamy ściankę z korka ekspandowanego, dwie tuby korkowe, Tutaj jakieś roślinki, mamy jakąś bromelkę, dużą ilość mchu. Tylko mi powiedz, czy ten mech jest tak po prostu sobie rośnie, czy on jest po prostu nowy, bo ja na przykład mam trudność z utrzymaniem takiego mchu żywego w terrarium, więc jeżeli to by się udało, to zdradź mi swój sekret. Ogólnie terrarium bardzo fajne. Jedyne, co ja bym dodał, to może tutaj w tym miejscu bym posadził, albo chociażby w tym miejscu, może coś wyższego, bo tak jakby tu jest dość pustawo, a naprawdę to terrarium ma mega potencjał. Ode mnie leci siódemeczka. Uuu. Tu mamy coś fajniejszego, trochę bardziej skomplikowane. Terrarium jest od Tropical Factory, więc jest profesjonalnie zrobione, co widać. I jest to terrarium dla... Znowu muszę sobie wygooglać łacinę, sorry. A, pyton zielony. Dobra. Terrarium jest dla pytonka zielonego i powiem Ci, że z wyglądu jest naprawdę super. Mamy, to nie jest terrarium, tylko paludarium. Już konkretnie, jeżeli mamy się czepiać o szczegóły, ale wygląda bardzo fajnie. Mamy tutaj mega fajny, zalesiony ten kącik, dużo fajnych bromeli. To jest chyba figowiec, tu jakieś oplątwy. I powiem Ci szczerze, że mi się naprawdę mega podoba. Ta część wodna, tylko to jest trochę leciutko goła, ale może tak ma być, nie wiem. Jak już mówiłem, na wężach się nie znam, więc jeżeli palnę jakąś głupotę, to sorry. Ja oceniam tutaj tylko estetykę. Mi ogólnie się terrarium mega podoba, fajnie też wygląda to, że ten kąt jest taki mega zalesiony, a tu praktycznie nie ma nic, jest tak goło i surowo. Choć pewno jest to też zrobione, bo tu jest lampa grzewcza, więc gdyby tutaj miałby tyle roślin, to pewno też by się troszkę przysmażyły, więc to był pewno taki celowy zabieg. Ale ogólnie całość mega mi się podoba. Jedyne, co bym zrobił, to bym ewentualnie dodał coś więcej do części wodnej, bo tam jest troszeczkę jednak goło. Ale tak to daję ósemeczkę, albo nawet dziewiątkę. Dziewiątkę daje naprawdę mega, mega fajne terrarium. I na sam koniec mamy coś takiego. Dojechaliśmy do końca, jak już mówiłem. Sorry, jeżeli twojego terrarium nie było, ale naprawdę tego było tyle, a ja siedzę tu już praktycznie od godziny. Więc no sorry, jeżeli twojego nie było, ale już lecąc z tym terrarium, mamy ścianeczkę z korka ekspandowanego, mamy jakieś rośliny, tutaj mamy, to chyba była peperomia, tutaj monsterę, mamy Monkey Mask, mamy Deliciosę i to jest Kluksja? Może? Nie wiem, i tutaj mamy jakieś figureczki, ktoś sobie wstawił. Mamy, to jest terrarium dla orzęska, mamy kilka miejsc do chowania się, dużo miejsc do wspinania się. Jedyne, co ja bym się może przyczepił, to to, że ta monstera Deliciosa na pewno ci przerośnie ten zbiornik, bo to jest mega duża roślina. I bym się tylko zastanowił, czy te figurki nie są pokryte jakimś lakierem albo woskiem, który może po prostu, jak będzie pokryty wodą, to nie może czegoś po prostu dziwnego wydzielać, bo takie rzeczy zazwyczaj są pokryte właśnie jakimiś takimi chemicznymi substancjami, które mają je chronić przed działaniem wilgoci.
Ale oprócz tego naprawdę fajnie mi się podoba, fajna ilość roślin, chyba niczego bym nie dodawał, bo było troszeczkę za dużo. Mi się podoba, tutaj daję ósemeczkę. I to by było z dzisiaj na tyle, bo naprawdę już siedzę tutaj długi czas. Jeszcze raz przepraszam, jeżeli twojego terrarium akurat nie było. Pewno kiedyś to zrobię jeszcze raz, więc będziesz miał jeszcze jedną okazję, żeby swoje terrarium wstawić. Jeszcze raz zachęcam do wsparcia mojego kanału. Wspierając mój kanał otrzymujesz wcześniejszy dostęp do filmów, twoje imię pojawi się na ekranie, tak jak teraz, oraz wspierasz realizację przyszłych jakichś fajnych projektów. Standardowo, jeżeli Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli bardzo Ci się podobało, to zasubskrybuj mój kanał. Jeżeli nie chcesz przegapić żadnych filmów, które będę wrzucał w przyszłości, to kliknij w dzwonek, aby dostać powiadomienie właśnie za każdym razem, jak wrzucę film w przyszłości. Zapraszam jeszcze tylko na mojego Instagrama, GadzieGadanie na Instagramie oraz na grupkę Gadziegaduły na Facebooku. Linki do wszystkiego są w opisie. Ja jestem Jakub, wy oglądaliście GadzieGadanie. Cześć!